Hej! Dzisiaj jadę obejrzeć nową inwestycję, mianowicie jest to mieszkanie, które będziemy dzielili albo na 3, albo na 4 kawalerki. To wszystko zależy od tego, jak technicznie będzie można to zrobić. Poza tym zaraz spotkam się z inwestorem i będziemy ustalać. Wszystko zależy od tego, jak blisko są piony i jak będzie można doprowadzić odpływy. Zależy nam na tym, żeby nie robić pompomłynków, bo jak wiecie czy nie wiecie, pompomłynki są wadliwe i użytkowane przez osoby, które wynajmują mieszkanie, wcale są bardzo kłopotliwe dla inwestorów. Więc zaraz pokażę Wam to mieszkanie, jak wygląda w stanie zero, czyli w stanie nieruszanym przez nas. Do zobaczenia później. Hej! Witajcie z powrotem. Wchodzę już na mieszkanie, które ma być dzielone na trzy kawalerki. Zaraz się do niego dostaniemy. O. No pięknie wygląda mieszkanie, pięknie. Widzę, że właściciele zrobili za nas część roboty. Fajnie, miło z ich strony. Będzie mniej demontażu. Widzę, że ktoś chyba szybko stąd uciekał. Okej, więc do rzeczy. Mamy plan. I tak ma docelowo wyglądać mieszkanie. To, co widzimy przed nami, to jest ta kawalerka. Tutaj mamy piony, więc nie będzie żadnego problemu ze spływem grawitacyjnym. No, trzeba będzie zamrozić grzejnik, zamurować okno. Tutaj widać była stara kuchnia.
I jeżeli dzielimy na kawalerki, to z tej wentylacji trzeba będzie pociągnąć wentylację do każdej kuchni na każdej kawalerce. A z tego pionu, przepraszam, z tego pionu wentylacyjnego trzeba będzie pociągnąć wentylację do każdej łazienki w trzech kawalerkach. Więc tak, idąc dalej, mamy bardzo ładne pomieszczenie, duże, ustawne i to będzie ta kawalerka. Tutaj w rogu będzie łazienka. I niestety tutaj już nie będziemy mogli zrobić grawitacyjnej kanalizacji. Trzeba będzie zrobić pompomłynek. I trzecia kawalerka zacznie się mniej więcej w tym miejscu. Tutaj będą już drzwi, wejście do niej. Też bardzo fajna, bardzo ustawna. W ogóle idealne mieszkanie do podziału na kawalerki. Przedstawiam Wam plan. Łazienka będzie w tym rogu, więc też tylko i wyłącznie pompomłynek. Tak wygląda to mieszkanie z drugiej strony. Co my mamy na podłodze? Widzę, że ktoś tu robi jakieś odkrywki.
Podłogę mamy. Mamy klepkę na deskach i deski są na legarach, czyli podejrzewam, że to mieszkanie jest z lat 50.
Więc pewnie skończy się na tym, że klepkę będziemy musieli zerwać.
Na deski położyć najcieńszą OSB, jaka jest, żeby wyrównać poziomy i żeby
wyeliminować ewentualne skrzypienie podłogi. Tak. Tak trzeba będzie zrobić. Ciekawe, czy inwestor będzie chciał na części wspólnej płytki czy panele winylowe, ale coś wspominał, że panele, więc to by było dla nas fajniejsze. Ale jeżeli trzeba będzie zrobić płytki, to trzeba będzie wykonać jakieś wylewki w małych, małych ilościach. Chcesz dowiedzieć się więcej na temat remontów, dzielenia na pokoje czy mikrokawalerki? Wiesz, co robić. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Was. Remonciarze.pl. Wykańczamy wnętrza, a nie klientów.